Czas tylko chłopaki wysiadają, robią zdjęcie.
Musimy teraz już nie będziemy, nie mamy czasu na pytania. Wysiądźcie do wspólnej fotografii. Szanowna publiczności, nadal prosimy Was o to, żebyście chociaż delikatne oklaski wystosowali do załóg, które prezentują się na tej ceremonii startu Valvoline Rajdu Małopolski.
Zdjęcie.
No i cóż, życzymy Wam powodzenia. To będzie, to będzie szybki rajd. Mam nadzieję, że będzie efektowny. Bardzo szybki, nawet sami odpowiadają. Dzięki wielkie, powodzenia.
Dziękujemy bardzo. Michał, powiedz mi, jak myślisz, bo jeśli wysiada dwóch nie wysokiego wzrostu zawodników, to jednak przekłada się na ilość kilogramów, które są wwiezione w pojeździe. To jest jednak w, dwóch, w przypadku dwóch ludzi to jest kilkadziesiąt kilogramów.
Tak. To może mieć wpływ. To może mieć wpływ na, na wynik.
No, no tak, tylko wiesz, jeśli w F jeden walczy się dosłownie o każdy kilogram, tak jak w rowerach, no to jeśli tutaj zbijesz
Zapraszamy kolejny Ford Sierra Cosworth, Wojciech Kaszowski i Adrian Kaszowski i załoga numer sto siedemnaście. Dzień dobry na mecie.
Panowie, panowie, witamy was serdecznie. Kawał pięknej roboty. Dziękujemy, że postawiliście na historię.
Dziękujemy też. Chciałem bardzo podziękować wszystkim kibicom, którzy nas dopingowali i też y, wszystkim, którzy nam pomogli w tym, że mogliśmy tu wystartować.
I ja myślę, że doping był niesamowity, bo ludzie jednak pamiętają historię, pamiętają te piękne auta z O S-ów.
No tak, mam nadzieję, że nie zawiodłem kibiców.
I ja obstawiam, że nie, bo oglądałem relacje, widziałem, co się działo, więc myślę, że zrobiliście wszystko na pięć.
No to dobrze, to się cieszę.
A twoja ocena tego rajdu? Kierowca mówi, że wszystko zrobiliście na pięć. Czy również uważasz, że to była piątka?
Jak najbardziej zdobyte bardzo dużo nowego doświadczenia. Mam nadzieję, że zaprocentuje to w następnych startach.
Czy w którymkolwiek momencie żałowaliście, że wybraliście jednak dość duży samochód na te nieprawdopodobnie szybkie i kręte trasy Valvoline Rajdu Małopolski?
Nie, ten samochód bardzo dobrze się prowadzi. Jest narwany, ale kierowca jest bardzo dobry, więc po czarnym do mety.
Bo to jest trochę tak, że jak narwany plus narwany, to jest tak dwa minusy dają plus, prawda? Jakby wtedy wychodzi z tego spokojna, płynna i dobra jazda. Bardzo wam dziękujemy, zapraszam was do wspólnego zdjęcia. Załoga numer sto siedemnaście.
A was, drodzy Państwo, prosimy o gorące brawa.
Wojciech Kaszowski, Adrian Kaszowski.
A za chwilę będą jeszcze chyba bardziej gorące brawa, bo za chwilę wjedzie auto, które wspomina taką historię i tak zamaszyste jazda, jazdy.
Ale tak powiem, ale tak powiem ci, patrzę, kto może pamiętać ten samochód ze startów, bo to są, to jest początek lat osiemdziesiątych, szanowni państwo. Słynna legenda.